Maksymilian 3 cm wyższy, 184, więc delikatna przewaga wzrostu. I ruszyli.
O, dał się zamknąć Maksymilian pod siatką, ale szybko wszedł w nogi, wyniesienie i teraz na tą chwilę próbuje ustabilizować. Jeżeli mu się to uda, będzie miał pozycję boczną.
Tak, spore umiejętności parterowe, więc nie dziwne, że tutaj szybko poszedł po sprowadzenie.
No i też w dodatku sprowadził zaraz przy swoim narożniku, także będzie słyszał bardzo dobrze swoje podpowiedzi.
Bardzo dobre fighting IQ.
No, w gorszej sytuacji jest teraz Daniel Mrugała, który swojego narożnika raczej nie usłyszy. Widzimy cały czas próba ustabilizowania. Mocno trzyma za nogi. Bardzo sprytnie je podnosi, przez co Mrugała ląduje na plecach.
No ale na razie jedyne ciosy wyprowadzane w tym parterze w wykonaniu Mrugały z pleców.
Tak, no teraz już coraz bardziej skupia się na tym, żeby oprzeć te plecy na siatce i próbować wstać, próbować podnieść. O, teraz próba, ale zajście za plecy. Jeden hak wpięty. Jedna noga wpięta za plecami, czy będzie druga? Tak, jest druga wpięta. No i teraz Mrugała jest w potężnych tarapatach.
Wydaje się, że to już tylko formalność dopięcie tego duszenia.
Jest zapięte duszenie i będzie klepanie.
Mataleo w pierwszej rundzie, miejscowy zawodnik zwycięża. Ogromny aplauz tutaj w hali w Zawierciu.
Bardzo mądrze Maksymilian Kowalski wykorzystał tą swoją szansę, kiedy został zapędzony pod siatkę, wszedł w nogi, obalił, ustabilizował na spokojnie Mrugałę, nawet dał mu się troszkę wyszczelać tymi ciosami na tułów, ustabilizował, kiedy była możliwość, zaszedł za plecy, no i udusił.
Trzeba przyznać, że jak na 17-letniego zawodnika tutaj ogromny spokój, wyrachowanie.
Błyskawiczne zakończenie drugiej walki, a my do oktagonu zapraszamy przedstawiciela marki PowerMat Technologies, który wręczy puchary dla wojowników.
Zdecydowanie było widać spokój, no i umiejętności parterowe, tak? Widać, że ten niebieski pas brazylijskiego jiu-jitsu to absolutnie nie przypadek.
A warto zaznaczyć, że w Polsce nie tak łatwo zdobywać te pasy.
Panie i panowie, czas na werdykt.
I niebieski pas to rzeczywiście jest tutaj wyznacznikiem ogromnych umiejętności.
Zwycięzcą walki zostaje Maksymilian Kowalski!
Przytupem wszedł do oktagonu, z przytupem zawalczył. O. Myślę, że zostanie zapamiętany nie tylko ze względu na piosenkę, tylko też na bardzo, naprawdę bardzo dojrzałą, mądrą walkę, mimo młodego wieku, tak jak przypomnimy jeszcze raz, 17-letni Maksymilian Kowalski zwycięża.